Cześć, tutaj Ewa z tribecco kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj certyfikowane zjeżdżalnie na przydomowy plac zabaw. W ofercie mamy dwa modele zjeżdżalni, trzymetrowe oraz dwu i pół metrowe. Oba modele posiadają europejski certyfikat TUV NORD, gwarantujący bezpieczną zabawę. Zjeżdżalnie wykonane są z tworzywa H D P E formowanego metodą wtryskową. Ten wyspecjalizowany proces produkcyjny zapewnia wysoką jakość użytkowania produktu. Tworzywo jest bardzo wytrzymałe, a ślizg nie odkształca się podczas użytkowania. Zjeżdżalnie występują w ośmiu kolorach: zielonym, czerwonym, niebieskim, żółtym, limonkowym, wrzosowym, turkusowym i antracytowym. Dzięki tak bogatej kolorystyce zjeżdżalnie pasują do wielu aranżacji. Powłoka U V sprawia, że ślizg nie traci koloru. Zjeżdżalnie dwu i pół metrowe montujemy na podeście o wysokości metr dwadzieścia za pomocą dwóch wkrętów ciesielskich do drewna. Ponadto zjeżdżalnia posiada możliwość podłączenia wody dzięki specjalnemu otworowi, który znajduje się w tylnej górnej części ślizgu. Poprzez takie zastosowanie zjeżdżalnię można wykorzystać na przykład jako ślizg do basenu. Dziękuję i zapraszam Was do odwiedzenia naszej strony internetowej, na której znajdziecie wiele inspiracji przydomowych placów zabaw. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym materiale.